Niklas Astrand ponownie wywołał małą karuzelę spekulacji za sprawą swoich wpisów i komentarzy na Twitterze, które nie są jednoznaczne. Dlatego w tym materiale chciałbym je Wam przybliżyć, a zarazem potwierdzić, żeby patrzeć na to z przymrużeniem oka. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Deweloper niedawno podzielił się z nami informacją, jak wygląda praca w DICE na niedługo przed premierą nowego tytułu. Przy produkcji zarówno Bad Company 2, Battlefielda 3, 4, 1 i 5 proceder był taki sam. Zdradził, że bardzo blisko premiery poszczególne zespoły są redukowane do paru osób i dla przykładu podał swój zakres obowiązków, czyli tryby gry. Gdy czytałem to pierwszy raz, nieco się zdziwiłem, zwłaszcza że ostatni przykład CD Projekt Red i crunchu w firmie wywołany chęcią wyeliminowania problemów pokazał, że na premierę wszystko jest dopinane na ostatni guzik, więc redukowanie liczby deweloperów w poszczególnych zespołach trochę mnie zdziwiło. Ale być może jest to spowodowane wcześniejszą organizacją pracy. Tylko ciekawe, skąd wzięło się pełno problemów w grze, ale przejdźmy już do bardziej interesujących tweetów. Moja reakcja na początku była zapewne podobna do waszej. Pierwszy człon używa się po angielsku, gdy chcemy określić ilość czasu, która do czegoś pozostała. 625 sto tysięcznych to inaczej 1 160. Gånger po szwedzku oznacza razy albo czasy, a jakie znaczenie ma rekin oprócz występowania w serii Battlefield, nie mam bladego pojęcia. Społeczność bardzo szybko wysnuła wnioski, że za 160 dni licząc od momentu opublikowania wpisu, czyli 20 marca 2021 roku, zostanie zaprezentowany nazywany roboczo Battlefield 6. Patrząc na datę jest to bardzo prawdopodobne, ale pomyślcie na trzeźwo, czy taki sposób ma jakikolwiek sens. Sam deweloper teoretycznie wielokrotnie zaprzeczał, że jego wpisy nie mają nic wspólnego z żadnym niezapowiedzianym tytułem, ale po co wypisywałby z kolei, mówiąc kolokwialnie, głupoty? Chyba tylko po to, by poruszyć ludzi, no bo pamiętam, jak skończyła się sprawa Steed niespełna miesiąc temu. Jeszcze lepiej ma się sprawa z najnowszym tweetem, w którym liczba 5 milionów jest odbierana jako sekundy, co daje datę 11 grudnia tego roku. Nikt nie zwrócił uwagi na wielokropek, ale on równie dobrze może być utożsamiany z brakiem informacji o wydarzeniu, do którego zostało w przybliżeniu około 8 tygodni. Skoro nie jest to powiązane w żadnym stopniu z nieopublikowanym tytułem, to jedynym słusznym tłumaczeniem jest aktualizacja gier społecznościowych do Battlefielda 5, która, przypomnę, ma mieć miejsce jeszcze pod koniec tego roku. Jeszcze o ile ten drugi tweet ma jakąś kolokację z BF5, tak ten pierwszy, mimo że bardzo zbieżny z potencjalną datą prezentacji BF6, to nadal taki trochę jak przez mgłę. Nie zrozumcie mnie źle, ale prędzej spodziewałbym się kolejnych przecieków od Toma Hendersona, aniżeli od dewelopera pracującego w firmie od czasów Battlefielda 2. Dlatego reasumując, po raz kolejny powtarzam, że trzeba brać wszystko z dystansem i czekać na coś konkretnego. Być może na ten marzec. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda, których może nareszcie będzie troszeczkę więcej, patrząc i tak na to, że jeszcze te potencjalne 5 miesięcy do prezentacji tutaj, do zapowiedzenia nowego Battlefielda. Trzymajmy się w tym trudnym czasie. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!